Witam w tutorialach DaVinci Resolve na kanale Miss Gadget. Dzisiaj problem z brakiem dźwięku w aplikacji DaVinci. Jak widać, podczas edycji klipu i kliknięciu play potencjometr działa poprawnie, jednak dźwięku nie słychać. Inne dźwięki systemowe są słyszalne. Chcąc to naprawić, wchodzimy w menu DaVinci Resolve, następnie klikamy Preferences. Teraz Video and Audio. Upewniamy się, czy Engine System Audio jest zaznaczone. Opcja Output Device musi być w pozycji Use System Settings. Powyższe ustawienia zapisujemy. Następnie wchodzimy w głośniczek systemowy. Prawy klawisz i otwórz mikser głośności. Tutaj już widzimy, że głośniczek DaVinci Resolve jest przekreślony. Czyli dźwięk z tej aplikacji był wyciszony i dlatego nie było go słychać podczas edycji filmu. Sprawdzamy teraz sobie, klikając play, i jak widać, wszystko w porządku, dźwięk sobie płynie. Zatem przy eksporcie filmu do publikacji również będzie on słyszalny. Dziękuję za oglądanie, zapraszam do subskrypcji z dzwoneczkiem po więcej tego typu materiałów. Pozdrawiam, Miss Gadget.